No co? B H P przede wszystkim, bezpieczeństwo. I ma chuj. Minionek, kurwa. Pokaż mi gdzie, no odkąd, dokąd. Jest na pewno do tego?
Dawaj.
O kurwa!
Ale to nie jest chleb!
Kurwa, masz! Ale się wystraszyłem!
Ty coś zjebałeś.
No jak, tak kazał? Proszę nie rób, bo ja mam walkę za tydzień. Masz to.
I tak się ma wszystko.
Ej, kurwa, debilu!
Ej! To w ogóle nie widać w kamerze, jak to zapierdala.
A można tak jak w wiatraku tak zawsze się wkładało za dzieciaka palca.
To drewno, to ci nie utnie.
K***a polety! Ale są debile.
Gazu więcej! Jak puszczasz sprzęgło, to musisz gazu równo dać.